Co się dzieje? O. A, to, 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 to. A! Gdzie to? A! A! Richie! A! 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 Znowu! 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 A! Ja, Richie! Gdzie Richie? Richie! Nie chowaj się! Wiem, że gdzieś tam jesteś. A! O nie! No bo... A mam mnie tłucze. Hello. A, puść mnie! Zjeduj się! A! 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 Kto ty jesteś? Jestem Violet. I dzisiaj to żeby cię zjeść! A, jestem, jestem ciężko straszny i mam, jestem żelasty. A do tego jestem sławny. A ja też jestem Little Magic i co? Little Magic? Mogę autograf? Tak, zębowy! A! Moje czoło! A, krwawie! A! Wykrwawię się! A! Nic nie leci. Ostatnio, kiedy kąt zobaczy zmęczy, zjadać jeszcze wolniej. Nie! A, chyba zaraz zblednieję. Ze strachu. O matko. Gdzie jest tamten kundel? To, to ja jestem tamten kundel. Gdzie? Co? A! Boże, jak wyglądam jak Willy. Co się ze mną stało? Mamo, ratuj, wyglądam jak Willy. Zamknij jadaczkę, kundlu. Co? Wyglądam jak Willy. To się jest silniejszy. A! A, żartowałem, nic nie bolało. A to? A! Au! Au!
A, to trochę bolało. Uciekam! O, już się boję. A, hmm? Hmm? Znów jestem jak so, jak ja. Ha. Jestem zdrowy, jestem zdrowy. A, jestem zdrowy. Co się ze mną dzieje? Gdzie mój... O, zabędzie chyba już dobry. A, gdzie moje światło? Mama mnie zabije, mama mnie zabije. Dawaj, a! Kupiłaś jedzenie? Rety, Boże, ty żyjesz! No, żyję. Porwała mnie jakaś różowa kotka, mówiła, że jest Little Panda i mnie chciała zjeść. No, a ja kupiłem żarcie, zaraz ci pokażę. Hej, ten misiek to z lukru. Nie, to prawdziwy misiek, taki zabawy. Ale przecież mama mówiła, że mamy tylko kupić jedzenie, co ty robisz? Jak mogłeś kupić miśka? <laughs> Obraziłem się. Eee, dawaj, miśka, dawaj miśka, ja rzucam. Porwałaś jabłka. O, fajny misiek. Ile kosztował? A tylko połowę z tego, co mama nam dała. Połowę z tego? Tak niepierdziasny misiek? No, to jest najnowsza seria. Pabimy, bla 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 bla. Taka nazwa, trudno zapamiętać. Była na pudełku. To dlatego je wyrzuciłeś. Pomyślałem, że zapamiętamy nazwę. Dobra, trudno. Bierzemy go do domu. Ach, dzięki, że mnie poniosłeś. Ach, nie ma za co. Mama, kupiliśmy jedzenie. O, moi zdolni chłopcy. Na pewno mu się nudziliście. O tak, bardzo.